Gol! Ależ gol! 13 sekunda, Navas!
Brazil score the quickest ever goal at an Olympic Games.
Bob Marler, która to była?
In the blue and white who get us underway here at the Estadio Maracanã, the spiritual home of Brazilian football. With Brazil looking for an early strike, opening minute here, it's Vanderlan. Brazil score the quickest ever goal at an Olympic Games. Men or women's competitions, Neymar Jr. celebrates a victory that'll see Honduras playing catch-up football.
Comienza el derbi, mueve la pelota al Real Madrid. Ahí está tocando ya el balón Zidane. Entrega por la banda para Roberto Carlos. Toca por dentro, aparece Ronaldo. Amaga el primer disparo, atención Ronaldo, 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 Ronaldo. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol del Real Madrid! Se sentó el Mono Burgos porque no se comió el tercer amague de Ronaldo.
Miał prowadzić ten mecz Martin Atkinson, ale zdaje mi się, że widzę Howarda Webba. Oto pierwsza okazja. Aguero broni Lloris. Jeszcze Jesus Navas! Ależ gol! 13 sekunda, Navas! Prawą nogą.
Rozpoczęli piłkarze Manchesteru City już pierwszy kontakt z piłką Stefana Ortegi. Dalekie wybicie Niemca do Erlinga Haalanda, ten zgrywa do Kevina De Bruyne, zawahał się nieco Victor Lindelof, pierwsza szansa i gol! Jest bramka! Ilkay Gündoğan!
Co za początek! Kosmiczne otwarcie tego meczu, ależ bomba!
Do tej pory najszybciej strzał.
今前半が始まりました。一旦ボールを下げました。ここにユ・サンチョルが下がっています。やはりユ・サンチョルがディフェンダーに入ってます。おっと、高い位置のシュート入った、ゴール。立ち上がりまだ12秒。
Neuzugang aus Argentinien, Stürmer, Partner von Ruud van Nistelrooy, der auch leicht angeschlagen ist. Real im königlichen Weiß, das immerhin ist geblieben. Von rechts nach links, Ballverlust Roberto Carlos an Jamic. Das ist gut und das ist das 1:0, das gibt's nicht, das ist das schnellste Tor in der Geschichte der Champions League. Roy Makaay.
Marco Reus zrzekł się tej funkcji niedawno, Sebastian Kehl, kapitanem Leverkusen. Kolejny sezon Simon Rolfes rozpoczęli goście. Od razu ofensywnie, od razu szansa, czyżby gol? Coś nieprawdopodobnego! To będzie najszybsza bramka być może w historii Bundesligi. Szósta, siódma sekunda, Karim Bellarabi.
Ależ niespodzianka.
Parc des Princes pomiędzy Paris Saint-Germain i Montpellier. Dużo kłótni, dużo grymasów, niepotrzebnych gestykulacji ze strony Kyliana Mbappé.
Tymczasem pierwsza okazja Kyliana Mbappé! Nie ma spalonego! To jest Sekunda, może piąta, może szósta. Przelobowany Leo Jardim.
Well, the top six continue their own battle for places in the Champions League or the Europa League, but there's a chance here immediately. Shane Long, what a start! Less than 10 seconds played, and Shane Long restored to the starting 11 this evening by Ralph Hasenhüttl has stunned Watford. A goal
المباراة وهو موجود في المركز التاسع برصيد 39 نقطة. بدأ اللقاء مشاهدينا، المريخ هيكون على الشمال والهدف جوه الجول جوه الجول، الهدف الأول، الهدف الأول.
De konijnenpoot van Marc Wilmots nog altijd een makkelijke groep. En daar is al meteen dom balverlies bij de Gibraltarese. En Benteke die scoort 0-1. Snelste goal ooit uit de vaderlandse voetbalgeschiedenis voor.
Zaczęli Niemcy, od razu jedno dobre podanie i szansa przed strzałem i to jest nieprawdopodobna, nieprawdopodobna historia. 7. sekunda, Florian Wirtz to jedna z najszybszych, może i najszybsza bramka w historii niemieckiej reprezentacji.
He's got his starting lineup for the first time and first cap for Germany. And already the first mistake, and it's 1-0! And we've got literally 6 seconds on the clock, and Lukas Podolski.
W zasadzie drużyna Austrii. Mocny początek, bardzo mocny w wykonaniu gości, ależ kapitalny początek i Baumgartner, która to była 8., 9. sekunda. Jeszcze poczekajmy.
Ja sprawdziłem, patrzyłem na zegar, to była nawet szósta sekunda, ale świetnie.
So Milan in white here on the offensive straight away, going for potentially the fastest goal ever. What about that for a start? Well, Rafael Leao, 2 goals for him at the start of October.
Šta je bre ovo jebote?